Na podstawie geologii i badań zamierzchłej przeszłości widzimy silne powiązanie między poziomem dwutlenku węgla w atmosferze i klimatem.
Background of geology and looking into deep time, it's been quite well established that there is a clear, solid link between carbon levels, especially carbon dioxide levels in the atmosphere, and climate.
Nie zawsze to CO2 wywołuje te zmiany, ale wzrost lub spadek jego zawartości ma silny związek z wielkimi zmianami klimatycznymi.
Now, it's not always the carbon dioxide that causes the climate change to start with, but it's either the first thing that the change in carbon dioxide up or down is very closely associated with massive climate change.
Czasem do takiej zmiany dochodzi wcześniej. Ocieplenie może wywołać aktywność wulkaniczna. W niektórych wypadkach, jak podczas wymierania ordowickiego, wietrzenie skał wyciągnęło dwutlenek węgla z atmosfery i w efekcie jego poziom spadł, a to wywołało epokę lodową.
So sometimes the carbon dioxide changes ahead of time. So things like massive volcanism can cause warming. In some cases, like the Ordovician extinction, big mountain building, that weathering actually draws carbon dioxide out of the atmosphere, and that causes the carbon dioxide to plunge, which is what probably happened there, causing an ice age. At other times, it can be other causes like the Earth's orbit can change its shape.
Przyczyny mogą być też inne. Na przykład zmienia się kształt orbity Ziemi, regularnie i przewidywalnie.
It regularly does that in a predictable way. And then those changes from the sun's radiation causes a starting shift towards warmer or colder, but then that
Zmiana w poziomie promieniowania słonecznego może wywołać oziębienie klimatu, co wpływa na poziom dwutlenku węgla. Gdy jest cieplej, zwykle wzrasta, co powoduje jeszcze większe ocieplenie i jeszcze bardziej podnosi jego poziom.
initiates sort of a feedback with the carbon dioxide. So the warmer it gets, often the carbon dioxide goes along, starts going up as well, which causes more warming, which causes more carbon dioxide.
Tak więc dwutlenek węgla albo wywołuje ocieplanie lub ochładzanie, albo pogłębia zmianę.
So carbon dioxide either initiates the warming or cooling, or it exacerbates the change.
Im gwałtowniej zmienia się jego poziom, tym szybciej zmienia się klimat. Z kolei przy gwałtownych zmianach klimatu gatunki nie nadążają z adaptacją.
And the quicker it changes, the more rapidly the climate changes.
Jeśli środowisko wyspecjalizowanych gatunków zmienia się za szybko, to wymierają.
And rapid climate change often leads to species not being able to adapt quick enough. And if the environments shift too fast for specialized species, they die out.
Jeśli giną w liczbach wykraczających poza wymieranie tła, to mamy do czynienia z masowym wymieraniem.
And if that goes above the what we call background extinction rates, we start seeing sort of the clear markers of mass extinctions. And there is the thought that at the moment the change is exceeding the rate at which species can sort of adapt.
Uważa się, że obecne tempo zmian przewyższa tempo adaptacji gatunków. W odróżnieniu od innych masowych wymierań mamy do czynienia z kombinacją czynników.
And it's not like with all the other mass extinctions, it's probably more a perfect storm of conditions, not just one like climate change or an asteroid, but a host of things.
Nie tylko zmianą klimatu czy asteroidą, ale wieloma rzeczami jak wylesianiem, rozrostem miast, fragmentacją siedlisk i tym podobnymi.
So we have not just climate change induced by humans at the moment, but we have
To wszystko uniemożliwia gatunkom odpowiednio szybką adaptację.
deforestation or urban sprawls or habitat fragmentation, things like that, that are stopping species from adapting at a fast enough rate.
Patrząc wstecz, zmierzamy w niepokojącym kierunku.
So it's worrying to see where we're heading, knowing what's happened in the past.